Hej, hej! Przed Wami wspaniała książka, jest to Ciało Mafii pani Anny Rumockiej-Woźniakowskiej. Książeczka jest, można powiedzieć, że z wydawnictwa Million. Aczkolwiek jest to mój patronat, tylko że kiedy książeczkę dostaję z wydawnictwa Million, przesyłają mi ją niestety w jednym egzemplarzu. Kiedy bardziej chodzi autorce o to, żebym miała patronat, dostaję wtedy w sztukach większej ilości. Także no niestety na chwilę obecną nie będę miała na rozdanie po prostu akurat tego patronatu dla Was, ale nie przejmujcie się, bo już czekają następne. Co mogę powiedzieć o książeczce? Tyle, że bardzo mocno mnie zaciekawiła i zadziwiła, bo powiem Wam, że podeszłam tutaj do niej na chłodno, bo ja nie lubię mieć jakichś tam wielkich oczekiwań względem jakichkolwiek książek, bo później a tu się zawiodła, a tu się zaskoczyła. Nie myśleć, najlepiej zacząć po prostu ją czytać i dowiedzieć się, jaka jest w środku. I tak, będąc szczerą, od razu powiem Wam, że rzuciło mi się w oczy wiele podobieństw do życia prywatnego autorki, ale oczywiście nie będę ich tutaj mówiła, pozostawię je dla siebie. Podobno najlepsze książki pisze się właśnie w dziedzinie, którą się zna i tak właśnie było tutaj. Trochę dziwnie mi się czytało taką przemianę imienia Roberta w Roberto, bo ona raz zwraca się do niego tak, raz zwraca się do niego tak. Często jest to pisane na przemian i chwilami to było takie troszeczkę no dziwne, bo nie potrafiłam za bardzo się skupić, dlaczego raz mówiła tak, dlaczego raz mówiła tak i to może mnie tak troszeczkę tutaj dziwiło. Wiem, że ze względu właśnie to było tylko na sytuację, ale no jakoś tak ciężko mi było dostosować się do tych przemian. Według mnie książka rozkręca się wraz z ilością przeczytanych stron. Im jesteśmy dalej, tym po prostu bardziej emocjonująco reagujemy i na zachowania bohaterów, chociaż może i oni sami coraz bardziej się tam później nakręcają. Znienawidziłam tutaj Ewkę, ale i tacy bohaterowie po prostu są pożądani w książce. No musi być ktoś, kogo będziemy lubić i ktoś, kogo nie będziemy lubić. Taką osobą właśnie okazała się tutaj być Ewa. Ach, okrutna, okrutna i okropna kobieta. Co do scen erotycznych, to jest ich tu bardzo, bardzo dużo, ale wiecie co, trwają one bardzo krótko. Powiedziałabym, że w ogóle cała książka jest bardzo konkretna i bardzo szybka. Nawet niezdecydowanie trwa tutaj krócej niż minuta czytania, ale jakoś to tak nie przeszkadzało w całym kontekście, gdyż mówię, no ona jest tutaj konkretna, szybka, calutka, więc nie było czegoś takiego, że coś się tu wlecze. Nie, tu cały czas coś się działo. Zresztą sama autorka jest bardzo konkretnym człowiekiem, no i jeśli oczekujecie konkretu właśnie w trakcie lektury, no to tutaj je na pewno znajdziecie. Ja odebrałam ją jakby tak oddanie wszelkich emocji kłębiących się właśnie w głowie pisarki, bo pisała tutaj całą sobą i jest to bardzo odczuwalne. Jej myśli i problemy bohaterów trafiają do naszej głowy, ale nawet jej serca. Wiecie, ja średnio lubię książki o mafii, ale naprawdę jest kilka autorek, które no nie piszą jednym schematem i właśnie tą inność tutaj znalazłam i właśnie to mi się tutaj spodobało.
Była piękna, aczkolwiek smutek przyćmił mi myślenie, kiedy doszłam do końca książki. Chciałabym po prostu jej więcej i czekam na dalszą część. Tak po cichaczu to Wam powiem, że chyba się pisze. Książka sugeruje kontynuację, więc no myślę, że takowa tutaj nastąpi, zostanie wydana. Jeśli chodzi o tematy poruszane w książce, to jest to przede wszystkim otyłość i cudowna przemiana, zaufanie i ogromne jego znokautowanie. Mamy też konkretny cel życia i jego zdruzgotanie, a także szczęście i pomiatanie jego znaczeniem. Takie niezdecydowanie bohaterów było jak wgryzienie się, wiecie, w ogórka kiszonego i zastanowienie nad jego smakiem. Niby wiedzieli, co jedzą, niby wiedzieli, co chcą, ale tak jakoś ktoś coś gdzieś zawsze namieszał, jakby cudownym, nie wiem, sposobem zamienił się nagle w ogórka surowego. To było bardzo intrygujące, bardzo no takie niespotykane w tych wszystkich książkach. I powiem Wam, że książka naprawdę jest warta poznania. Jeżeli spodoba Wam się tom pierwszy, to z wielką chęcią, jeżeli takowy powstanie, sięgniecie po drugi. Ale myślę, że warto poznać, bo naprawdę dawno nie czytałam tak mocno konkretnej i zdecydowanej książki. Tutaj nic nie jest niepewne, nawet jeżeli bohaterzy się wahają, to mówię wam, to trwa tak króciutko, że nawet w ogóle można tego nie zauważyć. Także konkretna powieść dla konkretnych osób z konkretną historią. Ja dziękuję bardzo autorce, że mogłam ją właśnie przeczytać, zrecenzować. Mam nadzieję, że się nie gniewa na te wszystkie moje szczerości, które powiedziałam, ale no czasami tak bywa, że na niektóre rzeczy bardzo się zwraca uwagę, niektóre rzeczy mocno rzucają się w oczy, takie właśnie no ta przemiana tego tu Roberta, tu Roberto i tak chwilami już nie wiedziałam, czy mówię, czy to są dwie osoby, ale nie, to była jedna. W zależności od sytuacji raz wracała się do niego tak, raz wracała się do niego tak. Także chwilami mnie to troszeczkę raziło, ale no może to tylko po prostu mnie. Reszta tutaj była jak najbardziej pożądana, fantastyczna i cudowna. Także ja się już z Wami żegnam. Do usłyszenia. Pa, pa!